Zanim rozpoczniemy tę podróż, pozwól, że podzielę się z Tobą czymś naprawdę ważnym. Teraz zapraszam Cię w doświadczenia głębsze, subtelniejsze, wymagające pełnego skupienia i ciszy. To nie są zwykłe medytacje. To spotkanie ze swoim przewodnikiem duszy, to podróż do kronik Akaszy, to doświadczenie Twojej duszy pomiędzy wcieleniami. To spotkanie z wyższym ja, to wejście w krąg dusz, Twoją duchową rodzinę, to spotkanie z Radą Starszych, to uzdrawianie karmicznych więzi, to podróż do równoległych wcieleń, to wejście do sali uzdrawiania duszy. I wreszcie to powrót do źródła. Każda z tych ścieżek to intymna podróż do najgłębszych zakamarków Twojej duszy. Wszystkie medytacje inspirowane są przekazami Michaela Newtona i Dolores Cannon, pionierów, którzy odkrywali przed nami tajemnice życia pomiędzy wcieleniami i mądrość duszy. Wymagają ciszy, poczucia bezpieczeństwa i pełnego zaufania. Dlatego nie wyobrażam sobie, abyś podczas takiej podróży została nagle wyrwana z tego głębokiego doświadczenia przez przypadkową reklamę na YouTube czy możliwy zanik sieci internetowej. To mogłoby zaburzyć coś niezwykle delikatnego, co właśnie zaczęło się w tobie otwierać. Twoje bezpieczeństwo i twój spokój są dla mnie absolutnym priorytetem. Z tego powodu pełne wersje wszystkich medytacji udostępniam wyłącznie w jednym, bezpiecznym miejscu, na mojej stronie Buy Me a Coffee. Tam znajdziesz nagrania w całości, prowadzone przeze mnie od pierwszego słowa aż po ostatnie, bez żadnych zakłóceń. Chcę podkreślić, tu nie chodzi o mój zarobek, tylko o bycie blisko ciebie podczas tego doświadczenia. Z własnego wiem, jak bardzo jest to potrzebne, a wręcz konieczne. Te kilka dolarów to moja gwarancja, że ty naprawdę tego chcesz i nie jesteś tu przypadkowo. I dzięki temu mogę mieć pewność, że to, co dla ciebie tworzę, dotrze do ciebie w najlepszej i najbezpieczniejszej formie. Soulnest Official od początku miał być otuloną światłem przestrzenią dla twojej duszy. I tak też pozostanie. Taką przestrzenią, w której możesz poczuć się bezpiecznie, spokojnie i w pełni zaopiekowana. Jeśli poczujesz, że te medytacje są dla ciebie, zapraszam cię, byś sięgnęła po ich pełne wersje. Znajdziesz je w tej bezpiecznej przestrzeni soulnest, a link do pełnej wersji zawsze czeka na ciebie w opisie pod tym nagraniem, który chciałbym, żebyś przeczytała. A teraz, jeśli jesteś gotowa, pozwól, że poprowadzę cię dalej, tam gdzie zawsze chciałaś dotrzeć.